Heja, cześć, witajcie. Tak jak mówiliśmy, tak zrobiliśmy. Mimo że odradzali nam tą zasiadkę, pogoda była jeszcze godzinę temu nie do zniesienia. Ulewa, silny wiatr, znowu ostrzeżenia. Ale jesteśmy, zobaczcie, jak pięknie. Jezioro Wandzinskie, stanowisko 11. Tym razem siedzimy po drugiej stronie. Mieliśmy stanowiska 17, 16, 15. Teraz usiedliśmy na 11. Na 10 siedzi Wiesiu. Od wczoraj. Przetrwał tutaj te wichury, te ulewy, ale niestety jest bez brania. Wędki rzucone przed chwilą, dosłownie zaspombowane jak zwykle. Na każdą wędkę dwie garście kulek z kobry. I tak od lewej Chicken Inferno Carp Force tonąca 16. Meat Fish 20 tonąca select baits. Super Squid tonący select baits 16 mm. I 20 mm moja ulubiona Liver Spice select baits. Na wodzie nic się na razie nie dzieje, ale czekamy. Jeżeli coś się wydarzy, zaraz się widzimy. Także czekajcie na rybę razem z nami. Do następnego. Za krótki haczyk. No i takie poranki to my lubimy. Jak zwykle rybka czeka w worku. U mnie była druga, niestety spina. Śniadanko już się robi. Jest godzina 7:30, a zobaczcie, jak się zmieniła pogoda. Pięknie.
Jesteśmy po pierwszej nocy. No i oczywiście z rybką. Rybka wzięła pierwsza 42 kuleczkę Super Squid Selecta 16 mm tonącą. Nie wiem, czy uda mi się ją pokazać, ale spróbuję.
13,5 kg.
No i się nie uda tak szybko. Za mało się wyszalała. W końcu się udało. Oto i ona. 13,5 kg.
Zobaczcie, jaki piękny. I jaki uparty.
Dobra. Robimy szybkie foto i do wody.
Tak jest.
Narka do później.
Dobra.
No to wypuszczamy rybkę. Miejmy nadzieję, że to nie pierwsza, nie ostatnia. No. Zobacz. Zwracamy ci wolność. O malutku. Zobacz pomału, co?
Majestat. Poszedł. Brawo, kochani. No i jest, słuchajcie, doczekałem się brania w dzień. Godzina 13:30. Pojechała lewa wędka, która od wczoraj milczała. River Spice od Selecta. Mam nadzieję, że za chwilę widzimy się w kołysce.
Dobra.
No i udało się. Spójrzcie na tą bestię. Piękny tłuścioch jesienny. Równe 17 kg. Nie wiem, czy da się podnieść. O jest. W dodatku taki piękny. Nie mogę. O, piękne łuseczki. No pokaż się. O, patrzcie na to. Jaki brzuchol. O. <laughs>
Dobra.
Jestem mega szczęśliwy, kurwa, że tak się pozwolę sobie przekląć. 17 kilo, moja największa ryba do tej pory na tej wodzie.
Oj, oj. To będzie problem. Ale spróbuję jeszcze wam ją pokazać. Zobaczcie, o! Jeszcze chwilkę. O!
Dobra, puszczaj ją.
Ha. Dobra. Odpływaj, przyjacielu, ale nie w tą stronę.
W lewo, w lewo tam.
I w lewo.
Do zobaczenia. Jest! Godzina 5:26. Zobaczcie, co mamy znowu w kołysce. Ładny grubasek, 11,5 kg. Wariat zrobił taką roladę, że masakra. W końcu pojechała czwarta wędka, która dotychczas nie zrobiła brania. Mam nadzieję, że uda się go szybko pokazać i wypuścić. Patrzcie sobie na tą rybkę. Kuleczka Crab Krill Select Bites tonąca. Wypuszczamy. Do jasności pozostały nam jakieś 2-3 godziny. Pięknie.
No i widzicie, Wandzinek przywitał nas deszczem i żegna nas deszczem. Ale powiem wam, takiej zasiadki się nie spodziewaliśmy. Jesteśmy szczęśliwi jak cholera. Trzy rybki. Dzisiaj w nocy, jak już widzieliście, pewnie wpadła trzecia. Ogarnęliśmy ją w nocy, żeby teraz rano się już nie bawić. I powiem wam, taktyka przyniosła skutek. Była to prawa wędka, która od piątku nie chodziła. Wczoraj Niunia zamieniła kulkę na Crab Krill z Select Bitesa. Wcześniej leżało Chicken Inferno z Carpforce'a. I rybka pojechała. Także warto myśleć, warto coś zmieniać. Mimo że jest 5 listopad dzisiaj, nie, 7. Dzisiaj jest 7 listopad. I tak pięknie połowione. Nie wiem, czy jeszcze się pojawimy nad tą wodą, ale w tym momencie zakończamy ten film. Pakujemy jeszcze wędki i to, co nam zostało. I na pewno widzimy się na YouTubach. Także łapki w górę, subskrybujcie, dzięki, że jesteście. Do zobaczenia.